Witam, czas rozpocząć trzeci odcinek R S Podcast. Rozpoczynamy od cen paliw. W związku ze zbliżającymi świętami, a co za tym idzie wzmożonym ruchem, ceny paliw powolutku będą znów szły do góry. Za dziewięćdziesiąt piątkę zapłacimy około cztery pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt ósemkę cztery siedemdziesiąt pięć, diesel cztery czterdzieści pięć, a gaz za około dwa złote piętnaście groszy. Do świąt nie prognozuje się, aby przekroczyły granicę pięciu złotych, przy których teraz oscylują paliwa tak zwane premium. Czas na wiadomości. Ostatni bastion darmowego ładowania właśnie padł i Orlen po testach swoich ładowarek wprowadza na pięciu z nich opłaty. Za jedną kilowatogodzinę zapłacimy złoty dziewięćdziesiąt dziewięć do pięćdziesięciu kilowatów prądem stałym, ale już o mocy stu pięćdziesięciu kilowatów zapłacimy dwa trzydzieści dziewięć. Dodatkowo po czterdziestu pięciu minutach ładowania zaczyna być doliczana opłata dodatkowa w wysokości czterdziestu pięciu groszy za minutę. Na ładowanie na Orlenie trzeba się też przygotować, gdyż z automatu na naszej karcie blokowana jest kwota około dwieście złotych, a różnica ceny faktycznej za ładowanie zostanie zwrócona. Swoje stacje ładowania wprowadza testowo też Żabka, gdzie prąd dostarcza farma wiatrowa. Cena za jedną kilowatogodzinę wynosi złoty trzydzieści dziewięć i przez pierwsze trzy godziny żadna dodatkowa opłata nie jest doliczana. Po tych trzech godzinach dwadzieścia trzy złote będzie doliczane do rachunku. Także można zapomnieć o darmowych stacjach do ładowania aut elektrycznych w Polsce. W ofercie carsharingu Panek pojawiło się nowe auto premium, jest to Porsche Cayenne. Długo nie pojeździło, gdyż już jest rozbite. Do kolizji przyczynił się kierowca, gdyż był nietrzeźwy. Jego portfel odchudzi się na parę lat. Rzeszów jako pierwsze miasto w Polsce wprowadził zieloną falę dla karetek. Nadajnik pozycjonowania G P S umieszczony w karetce jest zintegrowany z systemem sygnalizacji świetlnej i gdy tylko taka karetka będzie się zbliżać do sygnalizacji, to automatycznie ma się zmienić na kolor zielony. Od siedemnastego grudnia Volvo rusza ponownie ze swoją akcją świąteczną wypożyczalni choinek. Volvo przygotowało tysiąc trzysta takich choinek w donicach, które po świętach należy oddać, a każda oddana choinka to dodatkowe dziesięć, które deklaruje zasadzić Volvo. Opłata za wypożyczenie choinki to siedemdziesiąt pięć złotych. Od stycznia wraca ponowny obowiązek rejestracji zakupionego auta w ciągu jednego miesiąca od zakupu. Obecnie jest to ze względu na trwającą pandemię sto osiemdziesiąt dni. Należy o tym pamiętać, gdyż niewiedza może kosztować tysiąc złotych za przekroczenie terminu.
Na skończenie drogi krajowej S siedem z Warszawy do Krakowa trzeba będzie jeszcze trochę poczekać, gdyż ze względu na powolność prac Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad wyrzuciła dotychczasowego wykonawcę, polską firmę WeBuild. Przewidywany odbiór kompletnej trasy to dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Rząd chce zaostrzenia przepisów co do zielonych stref w miastach, które chce utworzyć. Strefy czystego transportu mają być obowiązkowe w miastach powyżej stu tysięcy mieszkańców. Wydzielone strefy mają być dostępne tylko dla aut zasilanych elektrycznie, wodorowo, gazem ziemnym C N G, ale i L P G. Auta mają być oznaczone specjalną naklejką, którą będzie można zakupić u diagnosty. Projekt tych przepisów jest dość dziurawy, bo uwzględnia wjazd do takich stref samochodów mieszkańców, gdzie, jak pokazują badania, ponad sześćdziesiąt procent ruchu w takich centrach miasta auta osób zamieszkających dany teren. Czekamy na rozwój spraw, bo jeśli do takiej strefy mają być wpuszczane auta zasilane gazem L P G, to chyba oczywistym jest, że dziewięćdziesiąt procent samochodów zasilanych jest również benzyną. Do słuchania w tym tygodniu polecam prawie pięćdziesięcioletnią płytę zespołu The Moody Blues, Days of Future Past, którą należy słuchać od początku do końca. Zwieńczeniem tej płyty jest utwór chyba najbardziej znany, Nights in White Satin. A jeśli chodzi o audiobook, to z ręką na sercu polecam wam dwa tysiące dziesięć Odyseję Kosmiczną Artura C. Clarke'a i to w wydaniu słuchowiskowym. Narratorem Krystyna Czubówna, aktorami Mirosław Zbrojewicz, Olaf Lubaszenko, Mirosław Baka, Jarosław Oberek. Historii raczej nie muszę wam skracać, szczególnie teraz, gdy w paru miejscach na świecie pojawiły się monolity. Na koniec pogoda, która przez najbliższy tydzień będzie dodatnia z lekkimi przymrozkami w nocy, śnieg jedynie w górach, a jeśli gdzieś indziej, to szybko stopnieje. Niezmiennie noga z gazu i spokojnie do celu. Dzięki za dziś, to był trzeci odcinek podcastu R S. W, w każdej sprawie możecie wpisać na adres podcast ratujemy sabine kropka p l. Zachęcam do odwiedzenia strony ratujemy sabine kropka p l oraz do zostania patronem projektu. Do usłyszenia za tydzień.